Szanowni Państwo, od wczoraj w kwidzyńskich szkołach, tak jak we wszystkich szkołach w całej Polsce, rozpoczęło się nauczanie na odległość. E-learning wprowadziły wszystkie szkoły. Polega on na tym, iż uczniowie, korzystając z różnych platform edukacyjnych, także tych wskazanych przez Ministerstwo Edukacji Narodowej, rozwiązują zadania i te zadania przekazują nauczycielom. Nauczyciele korzystają też z popularnych komunikatorów, popularnych platform komunikowania się także wideo z uczniami i odbywają także w ten sposób lekcje. Niestety, jak Państwo obserwowaliście wczoraj, nastąpiły pewne trudności z komunikowaniem się na popularnych portalach szkolnych Librusie i, i Dzienniku. Jak wiemy, dziś odbyły się rozmowy ministra Edukacji Narodowej z szefami tychże platform, właścicielami tychże platform i ta sytuacja, mam nadzieję, wkrótce wróci do normy. Niemniej jednak każda szkoła przygotowuje też alternatywne sposoby komunikowania się z państwem, tak aby można było skutecznie realizować zadania edukacyjne w szkołach i w domach uczniów. osiemdziesięciu uczniów nie ma dostępu do komputerów i w związku z tym szkoły będą przygotowywały materiały edukacyjne w pakietach. Te pakiety będą dostarczane w tygodniu dwa lub trzy razy w tygodniu do każdego ucznia. Zadania realizowane w ramach tychże pakietów edukacyjnych będą przekazywane nauczycielom. System nauczania na odległość obejmuje także ocenianie. Zapewniam Państwa, że do problemu oceniania na odległość będziemy podchodzili bardzo elastycznie. Mamy świadomość, że ocenianie odbywa się za pośrednictwem łączy elektronicznych, a w związku z tym nie ma bezpośredniego kontaktu ucznia i nauczyciela. Wprowadzać będziemy ocenianie powoli, z rozwagą, bardzo elastycznie, tak aby, aby z jednej strony monitorować postępy uczniów, a z drugiej strony nikogo nie skrzywdzić.